Jak dziadek jeszcze szeł do... Dziadek, ojciec mój, jak szeł do roboty rano o czwartej, to tam koło tego szynku kasztan rósł na, przy szosie, taki gruby kasztan.
Rośnie jeszcze?
Nie, już go tam nie ma. To pod tym kasztanem gęś siedziała, biała gęś.
Mhm.
Przy szosie zaraz, szosa leci normalnie, a tu kasztan rósł, a tu pod tym kasztanem gąska siedziała.
No.
Biało, fajno.
Mhm.
A chłopy się patrzą na nie, patrzą, wiecie, się gąska siedzi. A jeden się tak nachylił, ale nie pomacał ją. Patrzy, że tychże gęś. A to była, to był duch. Poszli dalej, to był taki znak. A tam w tym szynku tam mieli gospodarz, ten właściciel tej restauracji miał dwie dziołchy. A te dziołchy były piękne jak dzieci, wysokie, już były wyrośnięte, takie pa panice. I ta jedna, najstarsza, coś się jej stało i zapalenie płuc dostała i boroka i umrzyła. I to tak ta gąska już dała znać, że tam ta dziołcha um, umrze w tej chałupie.
Mhm. A ilu ich tam było wtedy, że ten jeden się pochylił? Paru ich tam było, tak?
No, szli do roboty, chłopy się tak zbierały po drodze i szli do pociągu.
Mhm.